W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
W czwartek w całej Polsce policja prowadziła akcję ROADPOL Safety Days. To międzynarodowa inicjatywa, w trakcie której funkcjonariusze łapią kierowców, którzy nie stosują się do ograniczeń prędkości. Mimo to wielkopolska policja zatrzymała właśnie rekordzistę, jechał prawie 180 km na godzinę przy ograniczeniu do 90. W Poznaniu trwa 13. Europejski Tydzień Profilaktyki Nowotworów Głowy i Szyi. Polska jest na 7. miejscu w Europie pod względem zachorowalności i śmiertelności na najczęstsze nowotwory głowy i szyi. Lekarze chcą to zmienić i dlatego nakłaniają do szczepienia się przeciwko wirusowi HPV. Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie opublikowało nietypowy klip. Główną rolę gra w nim znany polski aktor Tomasz Karolak. Wciela się on w Bolesława Chrobrego, a wszystko toczy się w scenerii średniowiecznej Polski. Aktor zaznaczył, że sam prywatnie podziwia Chrobrego już od dłuższego czasu. POSUM, czyli Poznański Ośrodek Specjalistycznych Usług Medycznych, to największa przychodnia w Wielkopolsce. Jeszcze kilka lat temu jej los stał pod znakiem zapytania. O tym, jak zmieniła się sytuacja placówki i jakie są plany na jej rozwój, na łamach tygodnika i na portalu wpoznaniu.pl mówi dyrektor placówki Konrad Zaradny.